Dziewczyno piękna, masz sobie nakręca. Jeszcze jeden raz zatrzymam dla nas czas. I dziewczyno piękna, ty jesteś taka piękna. Jeszcze jeden raz dotknąć ze mną gwiazd, dotknąć ze mną tak. Teraz rozumiem, dziś to dla mnie tak czyste. Lubię twoje usta o smaku coli. Ty możesz jak mnie zadowolić. Złap mnie za rękę, a ja już będę. Będę przy tobie, zawsze gdy zechcesz Kleo.
Razem, odbiegniemy razem,
I gdzie Michał do Skolima?
Razem, odbiegniemy razem,
Kochani gniew! I dziewczyna piękna, masz sobie nakręca. Jeszcze jeden raz zatrzymam dla nas czas. Dziewczyna piękna, ty jesteś taka piękna. Jeszcze jeden raz dotknąć ze mną gwiazd, dotknąć ze mną gwiazd.
Sam się gwiazda galaktyki zbieram, wiemy to.
Wiem jak rozpalać,
rozpalmy się jeszcze na ogień. Niektórzy który się zbiegną do tańca, wiesz to. Zbieraj słowa z moich ust, bo myślę dziś do wieku.
Dziewczyno piękna, mój się sobie nakręca. Jeszcze jeden raz zatrzymam dla nas czas. I dziewczyno piękna, ty jesteś taka piękna. Jeszcze jeden raz dotknąć ze mną gwiazd, dotknąć ze mną gwiazd. No, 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 no. Złap mnie za rękę, a ja już będę. Będę przy tobie, zawsze gdy zechcesz. I dziewczyna piękna, masz się sobie nakręca. Jeszcze jeden raz zatrzymam dla nas czas.
Dziewczyna, ty jesteś taka. Jeszcze jeden raz. I gdzie? Dziewczyna, masz coś sobie nakręca. Jeszcze jeden raz. Zatrzymam dla nas czas. Dziewczyna, ty jesteś taka. Jeszcze jeden raz. Dotknąć ze mną gwiazd, dotknąć ze mną gwiazd. Złap mnie za rękę, a ja już będę. Będę przy tobą, zawsze gdy jesteś i dziewczyna, masz coś sobie nakręca. Jeszcze jeden raz, zatrzymam dla nas czas. Dziewczyno piękna, ty jesteś taka. Jeszcze jeden raz, dotknąć ze mną gwiazd. Złap mnie za rękę, a ja już będę. Będę przy tobą, zawsze gdy zechcesz i dziewczyna, masz coś sobie. Jeszcze jeden raz, zatrzymam dla nas czas. Dziewczyna, ty jesteś taka. Jeszcze jeden raz, dotknąć ze mną gwiazd, dotknąć ze mną gwiazd. Drodzy Państwo, wyglądasz idealnie. Potrójny diament sto dziewięćdziesiąt trzy miliony. Nie, nie dzwoń do mnie mała, sześćdziesiąt trzy miliony wyświetleń. Temperatura sześćdziesiąt sześć milionów. Kiss Me Baby czterdzieści pięć, Ona mi dała czterdzieści siedem. Bez żadnej wytwórni, dzięki temu, że wysłuchacie w domu, w pracy, w samochodzie. Kochani, to wy żeście nas zbudowali, zróbcie koło! Dużo zdrowia dla was i dla waszych bliskich. Wszystkiego co najpiękniejsze. Cudownych wakacji wam życzę. Żeby nikt po pijaku do wody nie wchodził. Bezpiecznie, żeby było. I żebyśmy się razem bawili minimum dwadzieścia pięć lat. Dziękujemy, że mogliśmy być tutaj u was w mieście. Do zobaczenia. Dzięki.